Na razie
No myślę, że może to nawet lekko do nas zbliżyć siebie.
nawet zbliżyć.
No, jak już się tak już laliśmy, to możemy się zbliżyć do siebie. <laughs> Ale nie tak blisko, wiadomo.
No trzeba przyznać, że to był przyjacielski pojedynek.
No trochę żeśmy się naparzali.
Co widać.
<laughs> No ale obiecaliśmy to sobie. Jeszcze nieraz o tym mówiliśmy, że jak już się nastawiamy na walkę ze sobą, to musimy się bić. No i się biliśmy. Nie, szczerze mówiąc, to tak jak układaliśmy game plan i tak jak powiedzmy myśleliśmy o tym, co będzie Rafał robił, tak było. Wszystko było jak w obrazku. Chwilę rozmawialiśmy, ale na razie nie chcę Rafałowi za bardzo, że tak powiem, truć dupy, bo ja wiem, jak to jest, jak się przegrywa i na pewno chcę pozostać chwilę samemu. Tak.
Podejście czy nie? No w związku z tym
No była. Przez to, że z kolegą, no naprawdę nie polecam takich walk, no ciężko, ciężko. Jeszcze się jak byliśmy za tym całymi kurtynami, za tym wszystkim na backstage'u, to nie jest fajne, naprawdę. Zobaczymy, chyba że mamy za friko coś, no to zobaczymy. Jak będzie za friko, to nie będzie miał kto stawiać. Ale jeżeli tak, to no to Rafał musimy stawić, no. <laughs> Zobaczymy.
walki z Sejdowem?
Znaczy jest plan, żebyśmy jechali do Stanów, który został przełożony właśnie ze względu na tą galę. 19 września jadę starać się o wizę. Już mam umówione spotkanie i zobaczymy. Jeżeli się uda, to może do Stanów wyjedziemy jeszcze.